Jestem dziwny. Z reguły moje przygody z jakąś serią zaczynam od środka i to nie jest tak, że robię to celowo, zwyczajnie numeracja nie ma dla mnie większego znaczenia. Zwłaszcza jeśli mówimy o platformówkach, w których to fabuła ma marginalne znaczenie. Tak też było z Kangurkiem Kao i jego drugą częścią. Po niemałym zaskoczeniu i równie dużym hypie na nową część postanowiłem sprawdzić, jak to wszystko się zaczęło i czy aby na pewno Kangur zasługuje na miano marki kultowej w tak wielu kręgach. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Kangurek Kao z dwutysięcznego roku. Tak, ta gra ma na karku już dwadzieścia dwa lata i aż dziw bierze, że możemy ją wciąż nabyć dzięki Gogowi w dystrybucji cyfrowej i to w pakiecie z kolejnymi dwoma odsłonami. Regularna cena to dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, choć ja jako domorosły snajper okazji zakupiłem całe trzy gry w cenie dwunastu złotych z groszami i tak po zakupie jak zawsze odłożyłem gry na cyfrową półkę do czasu, gdy znajdę na nią czas i ochotę. No i stało się. Dzień po premierze najnowszej części Kangurka z rękawicami bokserskimi postanowiłem sprawdzić, czy dwudziestodwuletni tytuł nadaje się jeszcze do grania i czy człowiek niezwiązany zbyt mocno z marką dostrzeże w niej faktyczny potencjał niepokryty cukrem z nostalgii. Odpaliłem więc pobraną grę i po zmianie kompatybilności na starszy system gra ruszyła bez najmniejszych problemów. Choć uwaga, jestem raczej odosobnionym przypadkiem, gdyż wielu kupujących w komentarzach twierdziło, żeby pierwsza część ruszyła, wymagało to nie lada fikołków. Jednak kangurkowe bóstwo czuwało, bym poznał przygody torbacza i pomógł mu wrócić do domu. Tak, do domu, gdyż z fabuły dowiadujemy się jedynie tego, że nasz Kao zostaje wywieziony w klatce daleko od miejsca życia codziennego. Los chciał, że w ręce naszego bohatera dostają się rękawice bokserskie, które to towarzyszą naszej postaci aż po ostatnią odsłonę, by rozgramiać przeciwników. Tyle w kwestii historii, na większą uwagę zasługują inne czynniki tworzące nasz tytuł. Zacznijmy od grafiki. Ta mimo tylu lat na karku to wciąż piękne kolorowe lokacje z dość szerokim kadrem, choć w bardzo dziwny, specyficzny sposób. Przeciwnicy potrafią doczytywać się dwa metry przed nami, gdy na przykład to, co mamy przed sobą trzydzieści metrów, widzimy bez trudu. Nie jest to jednak nic, co utrudnia samą grę, a już na pewno nie psuje jej odbioru. Miejsc, jakie poznamy, jest naprawdę bez liku i nie sposób się znużyć, mimo to, że niektóre lokacje korzystają z tych samych elementów co poprzednie i jedyna różnica to przemalowanie tekstur. Nie mam jednak o to żalu. Niekiedy warto bardziej poświęcić czas elementom istotnym podczas rozgrywki, jak na przykład kamera. Kangurek Kao to platformówka, która mimo tragicznego sterowania, o czym wspomnę za moment, posiada jedną z lepszych kamer, jakie możemy spotkać w platformówkach trzy D.
Na palcach jednej ręki mogę policzyć, w ilu miejscach przez całą grę mogłem swoje nieudane poczynania zrzucić na pracę kamery. Tu zwyczajnie wszystko w niej działa, a dynamika, jaka dzieje się na ekranie, wcale jej w tym nie pomaga. Kao to miłośnik unikania przeszkód, uciekania przed kulami rodem z Indiana Jonesa, sportów ekstremalnych takich jak snowboard, skutery śnieżne, a także rozwiązywanie labiryntów, które wcale nie prowadzą za rękę nawet najmniej wprawnego gracza. Choć tutaj jest wiele udogodnień dla kogoś, kto chciałby skosztować tego tytułu nawet dziś. Kangur podczas rozgrywki zdobywa flagi, które to stanowią checkpoint naszych poczynań. Nie byłoby w tym nic oryginalnego, gdyby nie fakt, że to od nas zależy, w którym miejscu postawimy punkt kontrolny. Czy więc poziomy są aż tak długie, by ta gra tego wymagała? Są bardzo zróżnicowane swą długością, choć nawet te krótsze miewają elementy będące dość upierdliwe, gdzie taki checkpoint sporo pomaga. Jak muzyka, ta plumka w tle i zagrzewa do walki, choć mam wrażenie, że tworzona była przez kilku twórców. Mamy tu bowiem elektronikę sięgającą kraftwerkowych korzeni, by potem dostać w twarz ścieżką dźwiękową rodem z kapeli weselnej z tygodniowym stażem, utrudniającą skupienie. To jednak niestety nie jedyne przewinienie gry. W Torbacza pogracie wyłącznie na klawiaturze. Nie jest to niczym dziwnym, biorąc pod uwagę wiek produkcji, ale jak na dzisiejsze standardy początkowo bywa to dość upierdliwe w skutkach. Gra ma opcję zapisu, ale sama w sobie jest zakamuflowana. Wymaga wciśnięcia Escape na mapie, by zapisać obecny stan, co w pierwszym kontakcie z grą dość mocno mnie zniechęciło. Na szczęście archaizm nie zawitał tu aż tak mocno i zapis jest dostępny. Czy pierwsza część Kangurka Kao to faktycznie dobra produkcja? Przyznam szczerze, że po skończeniu jedynki wcale nie miałem uczucia przejedzenia platformówkowymi tematami. Nic więc dziwnego, że powstały kolejne części. Warto powiedzieć, że druga część to kamień milowy w porównaniu z jedynką i dobrze się patrzy, jak deweloperzy poprawiali swoje umiejętności. Czy jest to kultowa gra? Jest to gra dobra i chyba tyle jej wystarczy, by być zapamiętaną. Mówił dla Was Gramodrana. Cześć.